Może głośniejsze, mam to wejście, mam to podejście, dobre, porwę, porwę rym, porwę beat, porwę, że to opieram o świt, opieram o typ, o te, taki typ, taki, że to nie zrobisz, tutaj nie typuj, nie, nie ma rodzaju, oryginał życia i na tym na szale, biorę własny styl, powagę, tutaj życie, życie odwagę. Mam to sprawę, mam to sprawę, zapierdalam, mam to wprawę, mam to do brawa, tutaj nie o to, nie o to ponieść, życie odnieść, odnieść się w tłumie, odnieść to wejście, wejście, podejście, dobre, żeby wejść w ruszę, tutaj do ludzi, tutaj nie duszy, nie dusić się, wcale nie ruszy, tutaj, że to nie ruszy z miejsca, że tu mam to z podejścia, mam to więcej, mam to sercem i to wchodzę, mam to piętnem, piętnem podpierane, życie dobrane, dobrane, wane, tutaj dane, tutaj zdaję sprawę, jak to wprawę mam to w tym, do dziś, do dziś z głowy mam to i to przechodzi tutaj od urodzin, a do dziś tutaj będę i to tak cis, tutaj do śmierci mam to wejść, tutaj wejść muszę, duszę leczę, kruszę, tutaj kruszy serce więcej, tutaj masz to sednem, otwiera, otwiera odpowiednie, odpowiedni smutek, odpowiednią nutę, zapierdalam mi to niczym urwę, urwę na trak, że to na czym pata tutaj życie, ani mafia, ani że to jakby parafia, tutaj kościół, jakaś religia, taki podpiął, tutaj, że to niczym podpiął, tutaj się pod to podpiął, życie tutaj to nie podpiął, żadna kopia, tutaj melodię i to wiardiem, nie wiem jak, jeszcze bym się porwał, do tego to dorwał, dorwał nabić, tutaj, że to życie, a nie się zabić, tutaj zawiść umiera z tego życia, tutaj niosę, proszę, tutaj masz to, życia to głoszę, tutaj więcej, więcej to bardziej, tutaj wyraźniej, tutaj poważnie, poważnie to waga słów jest, nagadam, tutaj więcej nie przegadam tu, słów, życia znów, znów nie wyrywa koszmar, życia takie norma, tutaj, że to ci porwać, porwać nabić, tutaj zły to nabić, tutaj zawiść odmiera, tutaj ode mnie, tutaj że ten, mam to pokolenie, mam to nie zmienię, tutaj ja to wszystko bardziej kurwę przez geny, tutaj, że to mówię, nie mówię bez ściemy, życie tutaj, na tłok gdzie ma, tutaj, że to wcale to nie zmienia, tłok, tok, tok myślenia, tutaj, że masz taki to wejście, wejście, podejście, dobre, że to, mam to przejście, mam to przejście pod tym życia podrem i dobrze to porywać, no, nagrywać, wcale nie przestaję, wcale i to coraz lepiej staje na, jak na tarczy w sumie, w sumie, w sumie, w sumie nie rysuję nikogo, tutaj życia, idę błogą ścieżką, idę brondą, tutaj, że to stylem własnym, własnym sobą, życie obok tego ciermię tutaj, że lubię wejście dobre, kiedy nawinąć i przejście.